Jesteśmy pszczółki, dwie malutkie przyjaciółki, pszczółki przyjaciółki. Na początku jedna pszczółka będzie spała, a jedna będzie sobie skakać po kwiatkach i zbierać będzie miód. Ale czasem frrrr, pofrunie. Przyjdzie jej koleżanka. Gdzie jest moja pszczółka? Gdzie jest moja koleżanka? Nie ma jej? No nic, poskaczę sobie tu po kwiatkach, też pofrunę. Spotkały się pszczółki i razem sobie skaczą po łące i fruwają.
Włącz pani.
No to poproszę muzykę. Pani włączy.
Teraz mogę. Pani Ania już mówi, to ja mogę, nie?
Dobrze, uwaga.
Jak Marysia mówi.
Pierwsza mała pszczółka. Dzień dobry.
I coś ustawiam się.
Skacze sobie, pszczółka mała skacze od rana.
Nie, nie.
Przyszła druga pszczółka.
Pistołka. Pistołka. Muzyka. Pana muzyka. Co? Pana muzyka. Pana muzyka. Pana muzyka.
Pierwsza pszczółka się bardzo zmartwiła.
Jest za głośno.
Nie ma mojej przyjaciółki. Widzieliście gdzieś?
To widzieliśmy.
Tak?
Widzieliśmy. Latała sobie.
A może ona jest tu?
Nie.
U pani Ani? Nie ma tu. Znowu fruwa smutna.
Ona jest w domku swoim.
W domku jest. Smutna jest. Uwodzę mam tą myszkę na głowie. Oj, smutno mi, smutno. Nie smuć się, pszczółko.
Nie smuć się. Nie smuć.
O!
No i co tam szczęśliwe?
Uuu, ucieszyły się. Brawo. Wszystkie dzieci się cieszą i pszczółki też.
Brawo! Brawo!
Dziękuję.
Brawo!